Życzenia na nowy rok. Ostatnią kartkę zerwałem z kalendarza, bo roku koniec i w progu rok nowy. Te kartki pełne już minionych zdarzeń, a nowe białe, zapełnień gotowe. I nikt z nas nie wie, co los będzie pisał w tym kalendarzu wieszanym na ścianie. Dzisiaj składamy najlepsze życzenia, by za rok stwierdzić, co z życzeń zostanie. Niech kartki białe zapełnią się zdrowiem, dniami radości, uśmiechu i słońca, żeby powiedzieć, że rok był szczęśliwy, kiedy dobiegnie on do swego końca.